Dzisiaj przetestuję lody w formie batonów. Nie, jeszcze raz, batony w formie lodów.
No to.
I rozpoczynamy kolejny wielki test na kanale Maciej na YouTubie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Przetestuję dzisiaj popularne batony w formie lodów. Mam ich tutaj 9 sztuk, kolega mi je zaraz ponumeruje. Sprawdzimy, jak smakują, który jest najlepszy, który smakuje najmniej. Kto lubi wielkie testy, zapraszam do oglądania. A czy ja mogę jeszcze prosić łyżeczkę? Samą łyżeczkę, dziękuję bardzo. Temperatura w Polsce, no nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak wysoka. Znowu trudne warunki do nagrywania, zwłaszcza jeżeli chodzi o lody. Zaczynamy test lodów i pierwsze już do mnie idą. Pierwszy numerek. Tak wygląda, proszę bardzo. I sprawdźmy, jak one smakują. Tutaj w skali oczywiście 10-stopniowej. Troszkę czekolady, troszkę tego wypełnienia. Takie chrupiące są tutaj elementy, takie chrupeczki, bardzo fajne. Nadzienie waniliowe, śmietankowe. Nie wiem, co to może być. A czy ja muszę też zgadywać, jakie to są lody, czy nie? Czy wystarczy, że podam po prostu numer od 0 do 10?
Numer, albo możesz zgadywać też. Numer, dawaj numer.
Oh. Według mnie te lody są bardzo dobre, smakują mi na dość wysokim poziomie. Zacznijmy 8 na 10, przypiszmy tym lodom. Pora na dwójeczkę. Tutaj to w ogóle pływa wszystko. Struktura bardzo jednolita. Nie ma żadnych elementów, które mogłyby świadczyć o charakterystyce dla konkretnego loda. Czekolada jest bardzo dobra, słodka, pełnomleczna. Powiem Wam szczerze, że te lody też mi bardzo smakują, ale poprzednie smakowały mi bardziej, dlatego tutaj wpisujemy 7 na 10. Tymczasem lody z numerem trzecim już do mnie tutaj idą. Dziękuję bardzo. Trójeczka przed nami. A, tu mam łyżeczkę, zobaczcie. Muszę mieć wszystko według siebie tutaj poukładane, poustawiane. Już sprawdzam. Te nie są w takim najgorszym stanie jak te poprzednie. To muszę akurat szczerze przyznać, dlatego że pyszne. Bardzo twarda, fajna czekolada, chrupiąca. Wyróżniająca się, zdecydowanie. Jeszcze sprawdzę wnętrze tych lodów, jak one smakują, wiecie, w środku. I samą czekoladę.
Są to w ogóle lody mocno mleczne, czekoladowe, bardzo dobre. 8 na 10. Proszę zapisać właśnie taki wynik. Pora na lody z numerem 4. Są to w ogóle lody o zupełnie innej konsystencji niż te, które mieliśmy do tej pory. Pokazuję w tym miejscu, natomiast te lody są usytuowane nieco dalej. No i spróbujmy, jak smakuje ta czwóreczka. Już widzę po konsystencji, że jest to coś naprawdę innego. Oj tak, czekolada jest dużo bardziej mleczna, bardziej nawet można by powiedzieć śmietankowa, a środek tego loda jest bardzo mleczny, waniliowy, bardzo dobry. Nie wiem, czy moi koledzy tutaj się zgodzą razem ze mną, ale te lody, które obecnie testuję, są bardzo podobne w smaku do alpejskiego mleczka. A jak wiemy, no są zwolennicy i są przeciwnicy. Także, a mnie te lody bardzo smakują. No naprawdę. Mnie te lody bardzo smakują, dlatego tutaj daję 9 na 10 tym lodom. No i idzie do mnie już w tym momencie piąteczka, proszę bardzo. Tak się prezentuje. I jeszcze poproszę lody. Jest łyżeczka, proszę bardzo, elegancko. Nie są w tak najgorszym stanie, muszę powiedzieć. Temperatury w Polsce są bardzo wysokie. No i... A ja poznaję, co to są za lody. Poznaję te lody po smaku. Muszę powiedzieć, że mieszkam w Wielkiej Brytanii i doskonale te lody znam, kojarzę po smaku. Nie powiem, co to są za lody teraz. <laughs> Także żebyście nie myśleli, że ja tutaj będę zdradzać. A ja się muszę pochwalić, tak słuchajcie, prywatnie powiem tak, muszę się przed kamerą pochwalić, że wiem, jakie to są konkretnie lody. I tutaj bezapelacyjnie daję 10 na 10. Smakują mi one niesamowicie. Jest tutaj ten karmel wyczuwalny, świetne orzechy, rewelacyjna czekolada z orzechami, całymi orzechami. Także są to naprawdę, aż sobie jeszcze, słuchajcie, wezmę. <laughs> Mam dietę, a słuchajcie, a teraz przed kamerą podczas tych wielkich testów mam możliwość właśnie spróbowania, bo poza kamerą teraz akurat nie. Rewelacja. Jak najbardziej polecam te lody. Myślę, że możemy zapisać i przechodzimy do numeru 6. Czas na lody z numerem 6. Tutaj to w ogóle Bardzo ciekawa konsystencja, absolutnie wyróżniająca się od pozostałych. Ciężko powiedzieć. Znowu waniliowe lody. Otoczka tych lodów, słuchajcie, ja nie wiem. Ja nie wiem. To nie jest ani czekolada. Ja już wiem, co to są za lody. Już wiem, co to są za lody. Już wiem. No nie przepadam, szczerze mówiąc. Nie przepadam za tymi lodami, za tymi batonikami, wafelkami, jak zwał, tak zwał. I myślę, że no, pewne osoby już się również domyślają, co mam na myśli. Tutaj niestety daję tylko 5 na 10, dlatego że po prostu fizycznie one mi nie... <laughs> Nagrywamy i coś akurat przejechało. Fizycznie akurat one mnie nie smakują, natomiast mówię, tutaj gusta mogą być całkowicie różne. Komuś to może bardziej smakować, komuś mniej. W moim przypadku moja obiektywna ocena to 5 na 10 i przechodzimy do następnego numeru. Idzie do mnie siódemeczka. Dziękuję bardzo. I lecimy, słuchajcie, z kolejnymi lodami. Zamrażarka to jest jednak dobry wynalazek. <laughs> Gruba, mocno mleczna czekolada. Gdybyśmy... Poczekajcie. Kokos czuć. W tych lodach czuć kokos. Nie wiem, na czym to polega. Nie wiem, co to są za lody, co oni mi tutaj nawkładali. Więc jest ciężko mi po prostu określić. Czuć kokos, czekolada. Jakbyśmy to mogli pokazać, słuchajcie, no ja tego akurat w tym momencie nie pokażę. Ta czekolada jest dużo grubsza. Dużo grubsza, aniżeli właśnie podczas innych poprzednich lodów, które miałem okazję testować. Ta jest zdecydowanie grubsza. No i dzięki temu ten lód się nie rozwali w tak szybki sposób, prawda? Mocno mleczna, co ciekawe. Czuć kokos, czuć tutaj te chrupeczki, które to już w jednych z tych pierwszych lodów były również wyczuwalne. Tutaj dajemy 7 na 10. No i mamy ósemeczkę. Dziękuję bardzo. Lecimy sobie z kolejnymi. Znowu ciemna czekolada. Spróbuję sobie może najpierw środka. Dobre, bardzo dobre, fajne. Czekolada znowu, tak jak w przypadku tej siódemki, jest naprawdę gruba. Zobaczcie, tego nie można pokazać, bo takiego zbliżenia nie możemy zrobić, ale jest to bardzo, bardzo solidna, gruba warstwa czekolady.
Zawsze tak składam ręce, słuchajcie. Oglądam te swoje filmy i za każdym razem tak. Taki gest. Dobrze, ale to smakuje jak produkt czekoladopodobny. O, i tego słowa mi brakowało. To mi nie smakuje. To smakuje jak produkt czekoladopodobny. Mówię tutaj o czekoladzie z zewnątrz, bo to, co jest w środku, jest jak najbardziej dobre. No wiadomo, nikt nie je loda w ten sposób, że najpierw wyjmuje środkiem. No, mało kto w ogóle je loda na patyku za pomocą łyżeczki. Jest to, mnie to nie smakuje. 3 na 10 poproszę zapisać. Aż sam jestem ciekawy, co to były za lody z tym numerem 8, bo no takie 3 na 10. Lecimy do numeru 9. Jak sami widzicie, wszyscy tutaj w dobrych nastrojach. Poproszę w takim razie o numer 9. I poproszę o lody. Co my tutaj będziemy mieli? Proszę bardzo, nawet dostałem komplet z łyżeczką. I lecimy. Czekolada delikatna, nie tak gruba jak w dwóch poprzednich numerkach. Bardzo delikatna. Jeszcze środka spróbuję, żeby się upewnić, czy to na pewno te lody. Ale tak, słuchajcie, to są te lody. To są te lody, które ja miałem na myśli. Dokładnie tak, to są te lody. Bardzo dobre, bardzo dobre. Przyznam się szczerze, że daję tutaj 9 na 10, dokładnie tak jak ich numer wygląda. Taką ocenę również przydzielam. Są bardzo dobre, dwukolorowe, śmietankowo-czekoladowe. Jest to fajnie wymieszane. Delikatna czekolada. No coś naprawdę bardzo, bardzo dobrego. Tak jak mówiłem, 9 na 10. Zliczamy punkty. Kolega mi przedstawi ranking i wracamy zaraz do Was. Znamy już wyniki dzisiejszego testu lodów. I poproszę o te wyniki. Nie wiem, czy dostanę je. Kolega napisał na kartce. No i jak wy myślicie? Wy już oczywiście znacie wynik. I zobaczcie. Ja teraz poproszę te lody tutaj, dobrze? Na pierwszym miejscu mamy lody Snickers, dokładnie tak. Lody Snickers, poproszę. O, dziękuję bardzo. Zobaczcie. Tak zostały one w dosyć nieładny sposób przecięte, ale mam nadzieję, że wszystko widać. 91 ml, tak się przedstawiają te lody. Koszt to 4,99 zł. Naprawdę fajne, bardzo dobre lody. Czuć ten karmel, czuć te orzechy. Jest to idealne odwzorowanie tego batona, popularnego batona. Także Snickers polecam bardzo serdecznie na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu, no jak ja patrzę, to ja nawet nie wiem, słuchajcie, tutaj mamy Monte i Milka. Tak to wygląda. I to jest właśnie drugie miejsce, dziękuję bardzo. I zobaczcie, Monte, tak się prezentuje. Proszę bardzo, nie wiem, czy to dobrze widać. Lód 110 ml. Koszt tego loda to 5,50 zł za jedną sztukę. Bardzo dobre, bardzo dobry lód. Idealnie, tak jakbyście jedli te serki Monte. Jeżeli ktoś lubi, to naprawdę polecam. Fajny, orzeźwiający lód. Na drugim również miejscu znalazła się Milka, a konkretnie rzecz ujmując rożek z Milki, 72-gramowy rożek z Milki, który to kosztuje 4,99 zł. Również bardzo fajny, wyczuwalny, to alpejskie, znane właśnie z Milki mleko, bardzo podobne do alpejskiego mleczka, także myślę, że jak najbardziej fajna rzecz. I trzecie miejsce, również ex aequo, Grześki, ale tym razem, zobaczcie, mieliśmy Grześki w normalnej czekoladzie i w mlecznej. Tutaj na trzeciej pozycji mamy Grześki mleczne oraz Liona. I zobaczmy sobie, jak to cenowo wygląda. Mamy, o, dziękuję bardzo. Grześki w mlecznej czekoladzie od Goplany, przepraszam bardzo, 100 ml Grześki są za koszt 2,99 zł. Tak wyglądają. I mamy Liony. Jeszcze tutaj trochę zostało tych Lionów. Nie no, żartuję. Również 100-gramowe, 100 ml, przepraszam, opakowanie. I lody Lion kosztują 4,49 zł. Sumę punktów 7 na 10 otrzymują lody M&M's, tak się prezentują. 82 ml, lody kosztujące 4,99 zł. 82 ml i 62 gramy. Także tak to wygląda. Bardzo fajne, ciekawe. Czuć, że jest to, czuć tutaj takie drobinki tych M&M'sów z orzechami, nie tych ciemnych, tylko te, właśnie ta żółta wersja. Jest tu zresztą napisane peanuts. I mamy jeżyki, które również otrzymały punktację 7 na 10. Mamy je w 90 ml opakowaniu. Jeżyki za kwotę 3,99 zł. No dobrze, to teraz wartość 5 na 10 otrzymują lody Oreo. Opakowanie 65 gramów, 110 ml. Koszt tych lodów 4,49. Mi one specjalnie nie posmakowały. Ale jeżeli są osoby, które lubią Oreo, to jak najbardziej gorąco mogę polecić, bo jest to smak typowo Oreo. Przechodzimy do ostatniej pozycji. Wartość tylko i wyłącznie 3 na 10 otrzymują klasyczne lody kakaowe w czekoladzie z kawałkami wafli Grześki od Goplany. Opakowanie 100 ml, tak się prezentuje. I koszt tego opakowania to 2,99. Mnie one smakowały Po prostu najmniej. Tak wyglądał dzisiejszy test lodów, batonowych lodów, tak można powiedzieć. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wam najbardziej smakują, które mieliście okazję próbować, jakie lody polecacie, może zupełnie inne. Bardzo serdecznie zapraszam do aktywnego udziału w komentarzach. Po obu stronach oczywiście, jak zawsze, pojawią Wam się nowe filmy, inne filmy. Serdecznie na ich obejrzenie zapraszam. Wam dziękuję za dzisiejszy wielki test. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.